Ciemna strona miasta. Yeah. To nie bajka dla grzecznych dzieci. Tu ulica pisze scenariusze. C S M. C S M.
Ciemna strona miasta, tu się nie śni, tu się liczy. Każdy krok po betonie waży więcej niż obietnice. Syreny w tle jak refren, noc ma własny rytm. Bracia albo wilki, wybierz stronę, zanim znikniesz.
Ciemna strona miasta, tu nie pytasz, kim jesteś, bo i tak cię sprawdzą, kiedy zgaśnie ostatnie światło w bramie. Honor brudny, ręce czyste tylko w snach. Tu się żyje raz, albo szybko, albo na strach.
Bloki jak katedry, modlitwa w dymie. Każdy nosi krzyż, ale nie każdy go uniesie. Miałem nic prócz nerwów i pustych kieszeni. Dziś mam słowa ostrzejsze niż noże w kieszeni. Stare klatki, stare błędy, nowe blizny. Brat mi mówił, nie ufaj ciszy, ona gryzie. Tu przyjaźń się liczy, gdy nie ma kamer, a prawda wychodzi, gdy kończą się bariery. Nie pytaj, skąd jestem, zapytaj, czemu żyję, bo widziałem więcej niż chciałbym pamiętać w jednym życiu. Miasto mnie wychowało, bez planu B. Albo idziesz na całość, albo toniesz w tle. Ciemna strona miasta, tu się nie śni, tu się liczy. Każdy krok po betonie waży więcej niż obietnice. Syreny w tle jak refren, noc ma własny rytm. Bracia albo wilki, wybierz stronę, zanim znikniesz.
Ciemna strona miasta, tu nie pytasz, kim jesteś, bo i tak cię sprawdzą, kiedy zgaśnie ostatnie światło w bramie. Honor brudny, ręce czyste tylko w snach. Tu się żyje raz, albo szybko, albo na strach.
Gangsta to nie złoto i nie flesze, to lojalność. Gdy się pali grunt, a wszyscy chcą uciec. Telefon milczy, wiem, kto naprawdę jest, bo milczenie też potrafi powiedzieć: nie ma mnie. Każda noc uczy pokory lepiej niż szkoła. Tu się nie gra w bohaterów, tu się liczy głowa. Mam głód w oczach, spokój w głosie, bo wiem, ile kosztuje jeden błąd na drodze. Nie sprzedaję duszy, ona już zna ceny. Płaciłem za lekcje, których nie było w żadnej księdze. C S M. To nie logo, to blizna. Ciemna strona miasta, jedyna, która mnie przyzna.
Nie każdy wytrzyma ciężar prawdy, nie każdy wróci z nocy taki sam. Miasto patrzy, miasto pamięta i zawsze wystawia rachunek.
Ostatni. Ciemna strona miasta, tu się nie śni, tu się liczy. Każdy krok po betonie waży więcej niż obietnice. Syreny w tle jak refren, noc ma własny rytm. Bracia albo wilki, wybierz stronę, zanim znikniesz.
Ciemna strona miasta, tu zostajesz albo spadasz. Nie ma półcieni, gdy noc sprawdza, ile jesteś wart. Jeśli mnie słyszysz, to znaczy, że żyję. Ciemna strona miasta
to mój hymn, nie alibi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ja, ja, miasto nie śpi, my, my też nie.
Ciemna strona miasta. Nie śpi. My też nie.